Hej kochani, witajcie w 9. odcinku NIVEA Live TV. Dzisiaj porozmawiamy sobie o pielęgnacji twarzy. W zeszłym tygodniu było o pielęgnacji ciała, dzisiaj rozmawiamy tylko o pielęgnacji naszej cery. Zaprosiłam tutaj moich specjalnych gości. Z jednej strony jest Weronika.
Cześć, ja mam na imię Weronika, na YouTubie prowadzę kanał, który nazywa się Szusz i już nie mogę się doczekać dzisiejszego odcinka. Mam bardzo dużo pytań swoich i też takich, które przewijają się w pytaniach od widzów, a z nami, dlatego jestem tak bardzo podekscytowana tym odcinkiem, bo dzisiaj mamy nietypowego gościa i z nami jest pani dermatolog Magdalena Łuczkowska, która odpowie na nasze pytania.
Dzień dobry, witajcie.
Cześć.
<laughs> Cześć.
Bardzo się cieszę, dziewczyny, że jesteście z nami i właśnie ja też będę zadawać pytania i moje, i pytania moich widzów, a wy zostańcie z nami do końca, żeby wziąć udział w bardzo fajnym rozdaniu. Także przejdźmy już teraz do pytań.
Magda, mam do Ciebie pierwsze pytanie. To pytanie bardzo często przewija się w komentarzach od widzów i chciałabym Ciebie zapytać, kiedy powinnyśmy zacząć używać kremów przeciwzmarszczkowych?
Niestety odpowiedź nie jest taka prosta, nie ma jednej konkretnej daty czy wieku, od którego każda z nas musiałaby sięgnąć po krem przeciwzmarszczkowy. To jest bardzo indywidualne. Zależy to przede wszystkim od genetyki i od tego, jaki mamy typ skóry, czy skórę suchą, czy skórę mieszaną, czy tłustą, bo tutaj będą różnice w starzeniu się, ale także od tego, w jaki sposób kolokwialnie się prowadzimy, tak? Czyli jak korzystamy ze słońca, czy korzystamy z solarium, czy palimy papierosy, bo skóra każdej z nas w danym wieku będzie wyglądała inaczej.
Okej, ale czy mogłabyś nam określić jakąś taką datę, czy to, nie wiem, powinno być po 20 roku życia, po 25 roku życia? Wiadomo też, że tak jak powiedziałaś, no nie wiem, dwudziestolatka, która na przykład 4 razy w tygodniu chodzi do solarium, będzie miała tą skórę w gorszym stanie niż, nie wiem, 30-latka, która unikała tego słońca. Ale ty jako lekarz, czy byś mogła powiedzieć, kiedy już na pewno to jest ten wiek, kiedy powinnyśmy wszystkie na pewno używać tych kremów przeciwzmarszczkowych?
Tak, to jest bardzo fajne pytanie, dlatego że pamiętajmy, że zmarszczki widać dopiero w pewnym wieku, widać je już w lustrze, czy my je zauważamy. Natomiast pamiętajmy, że to wszystko tworzy się dużo wcześniej. Tak naprawdę udowodniono, że procesy starzenia się zaczynają się w trzeciej dekadzie życia, czyli między 20 a 30 rokiem życia. Bardzo indywidualnie, u kogoś to będzie 25 lat, u kogoś innego bliżej 30. Ale pamiętajmy, że właśnie w tym czasie to jest fajny czas, żeby już o tym myśleć, żeby spowalniać procesy starzenia się.
I tak jak wspomniałaś, inaczej musi podchodzić do tego dziewczyna, która od wieku nastu lat chodzi do solarium i ma zniszczoną skórę niestety przez promieniowanie UVA, a inaczej będzie podchodziła dziewczyna, która już od lat używa filtrów przeciwsłonecznych, bo to jest bardzo ważna rzecz, że w tym czasie najważniejsza jest profilaktyka, czyli pamiętajmy, że w takiej codziennej pielęgnacji powinnyśmy włączyć do codziennych kremów filtry przeciwsłoneczne, bo to jest najfajniejsza profilaktyka przeciwzmarszczkowa, a także bardzo ważne jest nawilżanie. Też jest wiele takich uwag, czy już po jakiś składnik przeciwzmarszczkowy mogę sięgnąć, prawda? Pewnie też o to pytają dziewczyny. I oczywiście są spokojnie bezpieczne preparaty przeciwzmarszczkowe, takie zaufane marki, one ustawiają to w odpowiednich kategoriach, że na przykład dodatek, nie wiem, koenzymu Q10, czy wyciągu roślinnego z pestek winogron, czy z takich naturalnych składników możemy bezpiecznie korzystać i nawet jeżeli dwudziestolatka sięgnie po takie kremy, to to bardzo ładnie zaktywizuje jej skórę i absolutnie w żaden sposób, i tu jako dermatolog mogę się wypowiedzieć, nie zrobi sobie tym krzywdy. Tak więc w tym wieku, młodym wieku, przepraszam Karolina, najważniejsza jest prewencja, bo my widzimy dopiero zmarszczki w jakimś wieku, ale ona się nie tworzy z dnia na dzień u 40-latek, tylko ona się tworzy przez 15 albo 10 lat.
Ja przepraszam, bo właśnie mi wpadło do głowy, jak to powiedziałaś. Czy to jest tak, że jeżeli użyjemy kremu do starszej cery, jakby kremu na przykład mamy 30 lat, używamy kremu dla 40-latki, 50-latki, czy coś nam się stanie?
Nic się nie stanie, tylko te kategorie są stworzone według odpowiednich potrzeb skóry. Inne potrzeby ma 50-latka, tak, a inne potrzeby funkcjonalne, fizjologiczne ma skóra 25 czy 30-latki. Nic się nie stanie, ale jakby efekt czy benefit nie będzie tutaj bardziej spektakularny. Tak? Także krzywda się nie stanie, ale to chodzi o to, że po to stworzono pewne przedziały wiekowe, że dla każdego przedziału wiekowego sztab ludzi, naukowców nad tym pracuje, jakie będą najbardziej optymalne składniki. Tak?
Jeszcze tylko jedna krótka uwaga, pytanie, uwaga, żebyś nam powiedziała o tym, jak ważna jest systematyczność, tak? Bo nieważne, jak drogich będziemy używać kremów, jak wspaniałych składów, to nigdy nie dadzą nam takiego rezultatu, jakbyśmy chciały, jeżeli będziemy używać tego kremu, nie wiem, raz na tydzień, raz na 2 dni, tylko rano albo tylko wieczorem. Opowiedz o tym jako lekarz, jak to jest i jak duże to ma znaczenie, żeby wszystkim dziewczynom tutaj przed monitorami to uzmysłowić.
Tak. Weronika, bezwzględnie super uwaga i super słuszna, dlatego że skóra uwielbia systematyczność i pamiętajmy, że to, co się w niej dzieje w aspekcie tworzenia się zmarszczek, to są lata. W związku z tym my przez lata systematycznie każdego dnia musimy nad tym pracować, żeby mieć efekt właśnie jako, nie wiem, 40-45-latki, tak? To nie stanie się za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Niestety to wymaga systematyczności, takiej właśnie świadomości przede wszystkim, że przede wszystkim w kremie na dzień zawsze filtr przeciwsłoneczny, latem musi być on trochę wyższy, że zawsze krem na noc, który troszeczkę lepiej się wchłania, pamiętajmy o tym. I codzienna pielęgnacja daje duży efekt w postaci odsunięcia procesu starzenia się. Bo to jest, słuchajcie, są pewne badania, które mówią, że średnio Polki sięgają po krem przeciwzmarszczkowy w 41 roku życia. Większość Polek prawie tak robi, tak? W związku z powyższym naprawdę
To już jest za późno, prawda?
wtedy widać zmarszczki i my nie osiągniemy wtedy tak spektakularnego efektu, jak wprowadzając prewencję dużo wcześniej, tak? My nie musimy jako 40-latki czy jako 50-latki mieć tak głębokich zmarszczek, jakbyśmy nie używały kremu, tak? Także musimy na to naprawdę pracować wiele lat, że punkt pierwszy, myśleć o tym wcześniej, żeby spodziewać się efektów, a po drugie, tak jak Weronika mówisz, przede wszystkim systematyczność. I to nie od czasu do czasu i ciągle zmieniając preparat, tylko naprawdę systematycznie, codziennie, małymi krokami dopiero będzie fajny efekt.
Ja to potwierdzam, bo moja mama od tylu lat, od kiedy pamiętam, od kiedy byłam małą dziewczynką, codziennie krem przeciwzmarszczkowy. Moja mama ma super skórę, naprawdę jak na jej wiek, na kobietę po 50. No, widzowie nawet widzieli na naszych, mama się gdzieś przebijała, że twoja mama wygląda młodo.
<laughs>
I właśnie to jest, moja mama sama mówi, to jest zasługa nawilżania i pielęgnacji stałej.
Tak. Tak. Systematyczność przede wszystkim.
Magda, ja mam w takim razie do ciebie takie pytanie, które mnie nurtuje oraz zadają mi jej widzowie. Jak to jest z kremami pod oczy? Czy tak naprawdę musimy kupować osobny produkt? Czy nie byłoby łatwiej nałożyć ten sam krem, który nakładamy na całą twarz, czy to na dzień, czy na noc, po prostu w okolice oczu? Jak to jest z tymi kremami pod oczy?
Kremy pod oczy wprowadzono akurat do tej okolicy na twarzy, ponieważ skóra tutaj znacznie różni się, jest zdecydowanie delikatniejsza, jest cieńsza, w tej okolicy jest mniej gruczołów łojowych, a przede wszystkim ta skóra musi być poddawana tysiącom, właściwie milionom ruchów gałek ocznych w czasie mrugania, także w czasie uśmiechu, a u nas kobiet jeszcze w czasie manipulacji, naciągania stałego przy makijażu i demakijażu. W związku z tym ta okolica wymaga jakby specjalnej troski. Kremy pod oczy są delikatniejsze w formule, są mniej obciążone, w związku z tym u osób, które mają jakieś problemy, czy zmarszczki, czy obrzęki, czy cienie pod oczami, te kremy pod oczy są zdecydowanie wskazane. Oczywiście, jeżeli ktoś ma dobrą tolerancję kremu, pielęgnacyjnego kremu dla swojego typu cery, i jeżeli tutaj zastosuje pod oczy i nie ma jakichś podrażnień czy uczuleń, nic się nie stanie, ale on nie odpowiada doskonale na potrzeby skóry okolicy oczu.
A powiedz mi jeszcze proszę, jak to jest z aplikacją kremu pod oczy? W którą stronę go nakładać i wklepywać, rozsmarowywać, jak to robić?
Tak? Ważne pytanie, ponieważ też często spotykam się z błędami. Pamiętajmy, że krem pod oczy zawsze aplikujemy delikatnymi bardzo ruchami od zewnętrznego kącika oka ku wewnętrznemu w ten sposób, bardzo delikatnie i delikatnie później go rozsmarowujemy ruchami okrężnymi w ten sposób. Od zewnątrz ku środkowi przenosimy to na brew do góry w ten sposób. Kiedy robimy to odwrotnie, czyli kiedy robimy od środka oka do skroni, to dodatkowo rozciągamy zmarszczki. W związku z tym to jest bardzo ważne działanie, także przeciwzmarszczkowe.
I nakładamy krem tutaj poniżej, prawda? Nie przy samych rzęsach, nie na oczach.
Tak, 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 nie na oczach, a poniżej pewnej odległości od brzegu rzęs.
Magda, istnieje taka teoria, że nasza skóra może się przyzwyczaić do kremu, nie wiem, do konkretnego kosmetyku, konkretnego składnika i wtedy on już nie będzie działał na naszą skórę. Czy to jest prawda, czy nie? Czy powinnyśmy, jeżeli naszej skórze odpowiada dany kosmetyk, to czy powinnyśmy się go trzymać i nie bać się, że, nie wiem, przestanie na nas działać i nie będzie miał takiego fajnego działania? Czy może powinnyśmy zmieniać te kosmetyki, jakoś szukać nowych produktów, zmieniać to? Jak to jest? Opowiedz.
A przede wszystkim bardzo częste, Weroniko, pytanie i możliwości błędów. Przede wszystkim nie ma składników na rynku kosmetycznym, które w jakiś sposób mogłyby uzależnić skórę, bo tego się często konsumentki boją. Po prostu jeżeli...
Tak, to jest taki mit, który często jest powtarzany, tak, że ten kosmetyk przestanie na mnie działać, że powinnam go odstawić, nie wiem, po jednym opakowaniu czy po miesiącu, tak?
Tak. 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 Jeżeli odstawimy ten produkt, on po prostu przestanie, ten składnik aktywny przestanie działać i skóra wraca do swojej fizjologii albo do problemu, który miała, ale nic tutaj się innego nie stanie. Można także oczywiście używać jednego neutralnego kremu przez całe życie, tylko Przez całe życie potrzeby skóry, o czym już mówiłyśmy dzisiaj, się zmieniają. One wchodzą w różne dekady. Najpierw mamy problem z niedoskonałościami, później potrzebujemy dobrego nawilżenia, profilaktyki przed procesami starzenia się, odpowiedzi w kremach na coraz bardziej zaawansowany wiek skóry. W związku z tym trzymajmy się tego produktu, który nam służy, który czujemy, że jest dla nas odpowiedni, wsłuchując się w potrzeby skóry. Nie zmieniajmy absolutnie non-stop danego produktu. Skóra bardzo lubi stabilizację, w związku z tym, jeżeli nam jakiś preparat służy, to stosujmy go tak długo, aż świadomość nasza nam nie podpowie, dobra, teraz już pora na kolejny krok. Pamiętajmy, że potrzeby skóry w czasie dnia i w czasie nocy troszkę się różnią i tutaj warto też o tym pamiętać, że rozgraniczajmy te kremy, tak?
No właśnie, wspomniałaś, że to nie jest tylko jeden krem do twarzy, tak? I nasza pielęgnacja twarzy też składa się z iluś etapów, tak? Oczyszczanie, demakijaż, krem pod oczy, krem na dzień, krem na noc, tonik, no ileś produktów każda z nas używa. I jak to jest? Czy warto wybierać produkty z jednej linii, tak? Bo wtedy wiadomo, te składniki będą się między sobą uzupełniały, prawda? Będą ze sobą grać. Czy może też właśnie warto coś pozmieniać i używać różnych produktów? Jak tutaj, jeżeli chodzi o te różne produkty do pielęgnacji twarzy, co byś poradziła?
Jedna linia danego kosmetyku to nie jest bezwzględny obowiązek, ale tak jak Weroniko wspomniałaś, składnik, który jest tam przewodni, składnik aktywny, po prostu będzie działał skuteczniej i jakby szybciej możemy spodziewać się efektów, którego się po nim spodziewamy. Tak więc takie składanie wszystkiego w jedną linię powoduje, że ta skóra faktycznie odpowie na te składniki, które są w tym zawarte i będziemy miały prawdopodobnie szybszy, widoczny efekt.
Też chyba nam daje to jakieś bezpieczeństwo, prawda? Bo też między sobą różne składniki różnych kosmetyków z różnych linii mogą uczulać i też można chyba zrobić sobie krzywdę, prawda? Łącząc różne składniki.
Tak, tak. To jest to, o czym mówiłyśmy przed chwilą, że zbyt mocne kombinowanie, mówiąc potocznie, nie jest najfajniejsze ze skóry. Ona naprawdę lubi stabilizację. Jeżeli się nastawiamy na jakiś składnik, dostarczajmy tak, jak to tutaj zaufane marki nam proponują.
Ja w takim razie tutaj nawiążę do mojej cery, jak zawsze. Magda, ty widziałaś chyba w zeszłym roku, jak wygląda moja cera. Mam cerę trądzikową, mimo tego, że jestem już przed 30. Także chciałabym Ciebie zapytać tak ogólnie, jak powinna wyglądać pielęgnacja cery trądzikowej i taka już troszeczkę przeciwzmarszczkowa. Czy ja robię dobrze, że nawilżam moją skórę, a jednocześnie dbam o jej złuszczanie, żeby Oczyścić ją.
Karolina, robisz bardzo dobrze, <laughs> dlatego że wiele osób z cerą trądzikową zapomina o tym, że połową sukcesu jest także jej nawilżanie. Coraz mniej osób z trądzikiem ma skórę typowo łojotokową i nie tylko z łojotokiem trądzik powinniśmy kojarzyć. W związku z powyższym jest jakiś taki mit, że cerę trądzikową przede wszystkim trzeba bardzo wysuszyć i to ma pomóc. Natomiast to absolutnie jest mit i nowoczesne składniki leków takich przeciwtrądzikowych mają składniki typu kwasy owocowe, minerały, środki przeciwzapalne, wyciągi roślinne przeciwbakteryjne, <clears throat> ale pamiętajmy, że te formuły mogą odrobinkę wysuszać same w sobie, bo tutaj o to też chodzi, żeby to było działanie też troszeczkę mikrozłuszczające i tak dalej. Dlatego drugą połową sukcesu bezwzględnie jest odpowiednie nawilżenie tej cery, niezależnie jaki ona ma wyjściowo typ, czy to jest cera tłusta, czy mieszana, czy też sucha.
W takim razie, jakie kremy powinnyśmy używać przy takiej cerze na dzień, a jakie na noc? Kiedy złuszczamy, kiedy nawilżamy?
Tak jest. Nawilżamy i ewentualnie, jeżeli ktoś ma cerę mieszaną czy łojotokową, to na dzień także możemy troszeczkę ją zmatowić, a więc najfajniej, jeżeli to są kremy nawilżająco-matujące, ale na noc musi już być coś bardziej nawilżającego, odżywczego. W Twoim przypadku, Karolino, jeżeli pytałaś o tym, że masz niedoskonałości, ale też wchodzisz w 30, to może być na przykład na dzień, może być jakiś fajny kremik matujący z serii przeciwzmarszczkowej, a na noc krem dla skóry z niedoskonałościami, przeciwzapalny, przeciwzaskórnikowy, nawilżający. Także tutaj trzeba bardzo takim być właśnie elastycznym.
Wsłuchiwać się w potrzeby swojej skóry. <laughs>
Doskonale, tak. <laughs>
Dziękuję Wam wszystkim za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję moim gościom przede wszystkim za udział. Wspólnie dowiedzieliśmy się bardzo ciekawych rzeczy i obaliliśmy kilka mitów. A ja mam Wam do rozdania dwa produkty. 10 osób tym razem wygrywa dwa produkty. Po pierwsze jest to krem na dzień Q10 z filtrem energetyzującym, a drugi produkt to jest żel do mycia twarzy Pure Effect. Także 10 osób wygra po dwa produkty i co chciałabym, żebyście zrobili? To, żebyście zostawili nam komentarz, nie tutaj pod filmem, ale u nas na kanale, jak wejdziecie na film, to tam jest specjalne okienko do zostawiania odpowiedzi. I po prostu napiszcie mi, jaki jest wasz sprawdzony sposób na pielęgnację skóry twarzy. 10 najbardziej kreatywnych odpowiedzi wygra takie zestawy. Pamiętajcie, żeby sprawdzać co tydzień, czy wygrywacie. No i za tydzień już w czwartek widzimy się w kolejnym odcinku. Subskrybujcie nasz kanał i lajkujcie, jeżeli wam się podobało. Do zobaczenia. Pa, pa!
Hej, hej, pa, pa, hej.